Szukasz atrakcyjnego programu lojalnościowego dla klientów lub partnerów biznesowych? Chcesz przeprowadzić udany konkurs lub promocję konsumencką? Grupa Bonus ma dla Ciebie rozwiązanie. Platforma B trzy Loyalty to proste, funkcjonalne narzędzie, które pozwoli Ci zaoszczędzić czas, zoptymalizować koszty działań promocyjnych oraz uzyskać pożądane wyniki. Platforma lojalnościowa B trzy Loyalty jest innowacyjnym narzędziem, z pomocą którego wdrożysz specjalnie dopasowany do potrzeb Twojej firmy nowoczesny program lojalnościowy, skuteczny program wsparcia sprzedaży, konkursy oraz akcje promocyjne. Oferujemy gotową platformę informatyczną, dzięki której nie musisz płacić za przygotowanie całej infrastruktury. Skracasz również do minimum czas potrzebny do wdrożenia programu. Najtrudniejszy krok masz już za sobą. Przygotowując usługę B trzy Loyalty, zadbaliśmy o jej elastyczność. Wybierasz tylko te elementy, które rzeczywiście są Ci potrzebne. Nasza platforma jest szyta na miarę, więc to Ty decydujesz, który z czterech dostępnych pakietów najlepiej odpowiada potrzebom Twojej firmy. Istnieje możliwość personalizacji Twojej strony platformy. Z łatwością dodasz logo firmy i zmodyfikujesz wygląd strony tak, aby był zgodny z firmową identyfikacją. Zarządzanie platformą lojalnościową odbywa się poprzez panel na stronie internetowej. Do panelu logujesz się wszędzie tam, gdzie jest internet. W ten sposób łatwo i szybko sporządzisz zdefiniowane raporty, sprawdzisz poziom realizacji założonych celów i ocenisz skuteczność akcji. Na bieżąco będziesz mógł oceniać dynamikę sprzedaży. Także uczestnicy akcji mają zapewniony dostęp online do ważnych dla nich zasobów. Z B trzy Loyalty uzyskasz lepsze wyniki sprzedażowe, umocnisz pozycję swojej marki na rynku, wypromujesz produkt lub usługę i zdobędziesz liczne grono nowych klientów. Komunikacja pomiędzy uczestnikiem a organizatorem odbywa się poprzez stronę W W W, S M S lub pocztę elektroniczną. Co ważne, system pozwala na personalizację zarówno nadawcy, jak i treści we wszystkich wymienionych kanałach. Oferujemy katalog ponad tysiąca nagród. Ty wskażesz, które z nich chcesz zaproponować klientom. Wśród kilkunastu kategorii każdy znajdzie coś odpowiedniego dla siebie. W katalogu mamy nawet bardzo nietypowe propozycje, takie jak skok ze spadochronem lub przejażdżkę Porsche. Nagrodą może być również przedpłacona karta Visa Bonus Plus. Kwota doładowania odpowiada liczbie zgromadzonych punktów. Kartą można płacić we wszystkich punktach akceptujących karty płatnicze Visa oraz w internecie.
W ramach usługi oferujemy logistykę obejmującą między innymi zakup i magazynowanie wskazanych przez Ciebie nagród, konfekcjonowanie i wysyłkę, a także obsługę ewentualnych zwrotów czy reklamacji. W ramach platformy B trzy Loyalty precyzyjnie opracujemy rodzaj akcji promocyjnej, mechanizmy, zdefiniujemy przelicznik punktowy i określimy zasady komunikacji z uczestnikami. Przez cały czas śledzisz rozwój akcji i ją kontrolujesz. Na bieżąco zapewniamy dostęp do wyspecjalizowanych raportów, dzięki którym nie tylko otrzymasz ważne dane, ale przede wszystkim dowiesz się, jakie wymierne korzyści osiągnąłeś podczas prowadzonych działań. Zaprojektowaliśmy usługę, której zadaniem jest ułatwienie Twojej pracy. W każdej chwili możesz liczyć na wsparcie i konsultacje ze strony eksperta B trzy Loyalty. Platforma B trzy Loyalty jest wygodna, bo sam dopasowujesz ją do Twoich potrzeb. Zadzwoń do nas lub napisz maila. Pokażemy Ci, jak możesz ją wykorzystać. Grupa Bonus, dostawca usługi B trzy Loyalty, jest liderem we wprowadzaniu i w profesjonalnej obsłudze nowoczesnych systemów motywacyjnych oraz narzędzi do premiowania pracowników i partnerów handlowych. Nasze rozwiązania zostały uhonorowane nagrodami Teraz Polska, Finansista Roku, najlepszy partner w biznesie.